Cześć, jestem MukankeR i dzisiaj, słuchajcie, jest taka dziwna sprawa na temat M C gry kropka p l, bo wszyscy mówią, że powraca, znaczy nie, że wszyscy, ale dużo osób mówi, że powraca. I gość pod moim komentarzem tam z filmu, gdzie jest już sto łapek w górę, mój najpopularniejszy jakby film, e, <clears throat> e, ma jakby, no i tam napisał gość, że mam dwa dowody, że, znaczy nie, że dowody, tylko mam dwa takie screeny sobie zrobiłem z moich komentarzy yy, i jedno jeszcze z odcinka z Izwina. Yy, I tutaj Jawi Bayer pod komentarzem z najpopularniejszego filmu na temat M C gry kropka p l mity, czemu zniknął. Yy, no to tak, będę wam czytał. Gościu, oni też te, na dzieci zarabiali, one se, one, on se tam kupił i, i mieli pieniądze i usunęli serwer, ale za rok wróci. Skąd wiesz, ja napisałem, skąd wiesz, że, że, że za rok wróci? Bo na jednym z odcinków Abry mówił, że wiele osób chce, żeby wrócił serwer M C gry i odpowiedział, że będzie nowa edycja serwera i jest po prostu przerwa techniczna, a to jest ciekawe. No nie wiem, bo inni mówią co innego X D. Zobaczysz tam, a wpisz sobie I P serwera M C gry kropka p l i zobaczysz, że serwer w końcu będzie, admini dalej coś robią i ma być nowy typ T-Bridge. To by było akurat dobre. E, no i w sumie to tyle. Tutaj jeszcze coś tam pisałem do niego, ja już nie odpisał. A drugi S S to jest coś takiego. E, ja napisałem, kiedy odcinek z M C gry? Nie ma M C gry, Nikoś YouTube powiedział. Nikoś in-, ja odpowiedziałem. Inni mówią, że będzie, bo dodają nowy tryb The Bridge. Tak mi pisali w komentarzach i zaraz wróci. O, M C gry wraca. Serio, jakiś chłopcy napisał. Tak chyba. Tak, M C gry wraca. A kiedy dokładnie będzie? Więc, no wiecie, słuchajcie. Możecie napisać w komentarzach, co o tym myślicie. Naprawdę to jest takie dziwne troszkę. Ale ja mam nadzieję, że wróci, bo jednak ta, tam było tyle fajnych akcji, tyle fajnych odcinków, naprawdę. Ja kochałem po prostu ten serwer. Musicie to przyznać, że fajny był. Pomimo, pomimo cheaterów fajnie było, przynajmniej mi, nie wiem jak innym, ale jakby by nie, nie było cheaterów, to by było jeszcze lepiej. To by było na tyle i piszcie swoje opinie w komentarzach. Cześć!